Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Jachting.
O czym są te studia?
Jachting to stosunkowo nowy kierunek studiów, jednak sama idea wykorzystania siły wiatru do poruszania się po wodzie jest chyba tak stara jak ludzkość. Studia w tym zakresie mogą być świetną drogą do wkroczenia w świat zawodowego żeglarstwa, zarówno morskiego, jak i śródlądowego.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia kropka p l. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą świetne zdrowie, wytrwałość, determinacja, odpowiedzialność, rzetelność, zapobiegliwość.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak nawigowanie jachtami na morzach, oceanach oraz jeziorach i rzekach, przeprowadzanie drobnych napraw i prac bosmańskich, konserwowanie i zabezpieczanie jachtu, żeglowanie w każdych warunkach atmosferycznych, prowadzenie jachtów w portach.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak nawigacja, locja, prace bosmańskie, budowa i konstrukcja jachtów, radiotechnika.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Dzieje polskich samotnych rejsów dookoła świata, badanie stabilności jachtów mieczowych, jachtowe systemy nawigacji G P S, program kursu żeglarskiego dla młodzieży szkolnej.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają uprawianie wolnego zawodu, zawodowe uprawianie żeglarstwa, bycie sternikiem do wynajęcia, pełnienie funkcji eksperta i konsultanta, popularyzowanie wiedzy o żeglarstwie.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca kropka studia kropka p l.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał studia kropka p l i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.